Witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku Strzelca na moim kanale Revolution Tarot. Mam na imię Ewelina i chciałabym Was dziś, kochani, zaprosić na cotygodniowe czytanie. Tym razem dotyczące tygodnia od 14 do 20 czerwca. Kochani, pamiętajcie proszę, że są to czytania ogólne, więc może nie wszystko z Wami rezonować. Ogólna energia dla osób spod znaku Strzelec. Moi kochani, ktoś tutaj przychodzi do Was z jakąś ofertą, z jakąś propozycją, ale karty również mówią, aby uważać na jakiegoś oszusta i mam wrażenie, że jakieś manipulacje tu chodzi. No, takie ostrzeżenie. Dobrze. Strzelec. Ogólna energia. Królowa buław, moi kochani, piękna energia pewności siebie, dążenia do swoich celów, planów, bez względu na to, czy ktoś te poglądy z Wami podziela. Jak najbardziej. Jest tutaj szacunek do innych osób. Ja wysłucham Twojej rady, ale i tak zrobię, jak uważam. Jest to taki ogień, temperament i taka ogromna siła, nawet powiedziałabym szybkość w dążeniu do swoich celów, moi kochani. No dobrze, co odchodzi do przyszłości dla osób spod znaku Strzelec? Coś mi się tutaj odwróciło. Oj, oj. Jakaś zmiana. Zmiana losu. Być może nie do końca zależna od Was, moi kochani. O co chodzi z tym kołem? No, zmiana. Pokazuje mi się tutaj zakończenie jakiegoś cyklu w Waszym życiu i rozpoczęciu czegoś na nowo. Mam wrażenie, że ja tutaj jeszcze muszę dopowiedzieć tą królową. No dobrze, o co chodzi w takim razie? Co tu chodzi? Królowa buław. No, być może poczuliście taką siłę, energię, ale karty również chcą powiedzieć o tym, abyście uwierzyli w siebie przede wszystkim w tym tygodniu, moi drodzy. Pojawia mi się tutaj chęć odejścia, pozostawienia czegoś lub kogoś jak najbardziej. I jest tutaj takie zastanawianie się właśnie nad decyzją, przemyślenie czegoś. Ale również ta karta może mówić o jakiejś podróży, o przeprowadzce. Mam wrażenie, że dla niektórych może mówić o odejściu z jakiejś relacji, z jakiegoś związku. Ale dobrze, jeszcze tutaj dopowiemy sobie tą przeszłość.
Przepraszam, że tak mieszam czasami, ale po prostu to jest takie przeczucie, uczucie, kiedy nagle po prostu przychodzi i no i robię tak, jak czuję. No dobrze, dopowiemy tą przeszłość. Z czym jest związana ta zmiana? No bo okazuje mi się, kochani, tutaj jakieś decyzje, o których powiedziałam, które nie były dość łatwe. Mam wrażenie, że dla niektórych jest to związane z ucieczką od jakiejś osoby toksycznej. Od osoby, która, no tutaj jest jakaś chęć kontrolowania również. No i te decyzje nie były łatwe. To były takie, nie wiem, co mam zrobić, nie wiem, w którą stronę mam iść, jak mam to, no, wprowadzić w życie, cóż mam zrobić. No takie ogromne wątpliwości, takie powiedziałabym rozerwanie w jedną i w drugą stronę. No, pięknie. No dobrze, w takim razie do czego dążą osoby spod znaku Strzelec? Jakaś praca, współpraca, nawiązywanie nowych kontraktów również, moi drodzy. Być może chodzi tutaj również o jakieś porozumienie dla niektórych z Was dotyczące jakiegoś związku, relacji. Cóż jeszcze tutaj z tą trójką? No tutaj pokazuje mi się ktoś nowy, kto przychodzi właśnie do Was z jakąś propozycją. I powiedziałabym, że Wy po prostu będziecie chcieli posiedzieć sami, zastanowić się, przemyśleć, no, jaką decyzję musicie, jaką decyzję chcecie tutaj podjąć. Tak jakby Wy wiecie, do czego Wy zmierzacie, tam są konkrety, macie tą drogę, chociaż wiecie, że może Wam zająć to troszeczkę czasu, to jesteście w stanie to osiągnąć. No dobrze, teraźniejszość dla osób spod znaku Strzelec. No i proszę bardzo. Pokazuje mi się karta, która mówi o zakończeniu pewnego etapu w Waszym cyklu również, który mógł przynieść Wam różnego rodzaju właśnie taką ciężkość. Ale ta karta mówi o braniu na siebie zbyt wiele, o braniu na siebie zbyt wielu obowiązków, robieniu zbyt wiele rzeczy. Ta karta mówi o uważaj, aby właśnie nie przemęczyć swojego organizmu, bo to już <laughs> powiedziałabym, jakby znajdź sobie chwilę również na odpoczynek, na relaks. No dobrze. No mam wrażenie, że są tutaj osoby, które powiedzą, nie, nie mam tego czasu, jak mam to zrobić, kiedy mam to zrobić. Pozdrawiam serdecznie. <laughs> Dziesiątka.
Tak jakby ktoś tutaj atakuje Was, być może się nie zgadza z Waszym zdaniem, z Waszą opinią, ma jakieś pretensje, jest jakiś chaos, jakiś nieporządek wokół, ale Wy staracie się zachować ogromny spokój wewnętrzny w tej całej sytuacji. Cóż jeszcze? No i tak jak powiedziałam, zachowujecie ten spokój. Tutaj jest takie panowanie nad własnymi emocjami, moi drodzy. Cóż jeszcze? No Wy tutaj po prostu wyruszacie w jakiś nowy początek i ten początek dla niektórych z Was może właśnie wiązać się z pracą. Dlatego jest tutaj takie dążenie również do podpisania jakiegoś kontraktu. Oho, co to się zakończy? No, dla niektórych może również mówić o nowym początku w miłości, w jakiejś relacji, ale czegokolwiek to nie dotyczy, dla każdego z Was może dotyczyć innych aspektów życia. To jest coś, o czym marzyliście. No ciekawie. No dobrze. W takim razie, co robią osoby spod znaku Strzelec? Co robią osoby spod znaku Strzelec w tygodniu 14-20? I kochani, co wy robicie? Wy właśnie wykorzystujecie tą szansę, ten nowy początek. Wy macie tego pazia po raz kolejny. Wy wyruszacie w jakąś nową drogę, moi drodzy. I może mieć to właśnie związek z nową pracą, czy z relacją. Cóż jeszcze tutaj mamy? No kochani, jakieś niełatwe decyzje, które się pojawiają w waszym życiu. Może jak najbardziej mówić to o rozpoczęciu jakiegoś nowego związku, relacji, ale również ta karta może mówić o rozpaleniu ognia w waszym obecnym związku na nowo. Najbliższa przyszłość dla osób spod znaku Strzelec. Oj! Kochani, no tu jest jakiś taki żal, smutek, wspominanie jakiejś osoby z przeszłości, która być może odeszła, jakaś tutaj relacja się zakończyła. I nie musi to mówić oczywiście o związku romantycznym, o jakiejś osobie Wam, która była dla Was bliska. I jest to takie wspominanie tej przeszłości, jak to kiedyś było fajnie, dobrze, ale jest tutaj właśnie ten żal, smutek, coś utraconego, coś, co się zakończyło, moi kochani. Cóż jeszcze? Będzie chęć po prostu pozostania samemu ze sobą, przemyślenia pewnych aspektów, zastanowienia się nad czymś.
No dobrze, jaki będzie rezultat? Kochani, mam wrażenie, że tutaj jakaś osoba z przeszłości może wrócić do Waszego życia, może zadzwonić, może się chcieć z Wami skontaktować. Chodzi tutaj o przeszłość, ale również te karty mówią o dzieciach. No i zaraz sobie dopytamy, o co chodzi z tą szóstką. Ale mi wyleciało dla Was kart. Ojejku. No dobrze, to ja Wam powiem. Po pierwsze, no macie tutaj jakieś decyzje, które mi się pojawiają, tak jak powiedziałam wcześniej, decyzje, które będziecie musieli, kochani, tutaj podjąć. I może mieć to związek również z jakąś nową relacją dla niektórych z Was, bądź szansą, którą dostaniecie. Pokazuje mi się tutaj zadowolenie, jeżeli chodzi o kwestie finansowe, materialne i no taki końcowy rezultat, który będzie dla Was zadowalający, jeżeli chodzi właśnie o pieniądze. No ale mamy tutaj jakiś ognisty związek, który mi się pokazuje, taka relacja z pasją, namiętnością, relacja, w której obydwie osoby będą się starały. Tutaj nie będzie tylko kwestii tego, że ja ciągle daję, a nic nie dostaję w zamian. To będzie relacja z osobą, która jest osobą dojrzałą, która doskonale wie, czego właśnie chce od życia, która nie jest osobą, która wchodzi w związki, a tylko na chwilę, a w sumie to nie wiem, czego chcę i dobra, sobie zaraz pójdę i nara. Tylko to jest osoba, która jest dojrzała, która ma również doświadczenie, która przeszła swoje w życiu. No, osoba, która jest zdecydowana. No tutaj jest taka kwestia, że wy staracie się trzymać w pewien sposób czegoś kurczowo, co wydaje Wam się, że jest dla Was stabilne i być może boicie się właśnie wyruszyć w nową drogę, nowe początki, zaryzykować. Ta karta mówi, nie bójcie się, czekają Was właśnie cudowne, piękne zmiany, zmiany na lepsze. No. No dobrze, karta rada dla... O moi kochani, karta rada, trójka mieczy, no powiem dość ciężko. Dla niektórych może mówić to o kwestii nie wprowadzaj osoby trzeciej do związku. Jakby zamknij pewien etap w swoim życiu. To jest pierwsza kwestia. Dla niektórych oczywiście zaznaczam. Ale również to mówi o tym, aby uleczyć swoje serce po ranach, zdarzeniach, które wydarzyły się w przeszłości. Cóż jeszcze?
Idźcie do przodu, nie bójcie się ruszyć do przodu. Mówcie o tym, co Was boli. Jak najbardziej, po prostu otwórzcie swoje serce. No, ciekawe czytanie. Życzę Wam cudownego tygodnia. Pozdrawiam serdecznie.